Malutki. Zawsze jak zaczynam grać w Minecrafta, zawsze musi być noc. Nie wiem dlaczego, patrzcie, kochani. Znowu są jakieś zombiaki, szkielety, pająki i inne, które chcą zrobić mi krzywdę, a ja się tak bardzo boję. O, jak jestem malutki, drobniutki. Bezbronny. Bezbronny mały żuczek. No i patrzcie, patrzcie, co to jest. Dobra, spadł na dół, to nie będziemy mu przeszkadzać, żeby nic tam nie zrobił. Bo tak strzelali już do mnie. Ała, dostałem w nogę. Aha, patrzcie, patrzcie. On z wody. Nie, tak się nie bawię. Świnki. Nawet świnie nie są takie świńskie jak wy. Uciekam stąd. <clears throat> Muszę sobie w końcu zbudować kryjówkę. Patrzcie tego! Jaki jest to za... Jaki on był szybki! Zostało mi pół serduszka, kochani. <laughs> Chyba nie dam rady tego przeżyć. Żegnajcie, kochani. Widzimy się w następnym odcinku. Ale jest opcja, że może dotrwam do rana, zjem jakiegoś baranka.